Hejka, zrobimy sobie szybki y, test. Założyłem zębatkę tą szybszą do slasha y, z trzynastu T na osiemnaście y, ząbków. Na razie mamy pakiet dwa S. Zobaczymy, jak sobie radzi, a potem rzucimy trzy S i zobaczymy, jak to nam się teraz będzie rozpędzać. No to widzimy się za chwilkę. Dobra. Wyszliśmy z autka. Mamy taką w miarę dzisiaj sucho, robi nam się już pogoda. Zobaczymy, co to potrafi na dwa S na tej zębatce. No powiem wam, że jest lepiej. Strach tu trzy S założyć będzie. No i chyba po jeździe coś się dostało chyba do środka. Albo umieliłem, a odbiór. No chyba coś tam wlazło. Nie wiem, pod słońce jestem, nie widać. To mnie obróciło na bok. A najlepsze, nie wziąłem sobie kluczy. Zdolny jestem, nie? Nic. Jadę do domu, sprawdzę i najwyżej podjadę jeszcze raz. Słuchajcie, rozkręciłem, nie wiem, czy coś tu będzie widać, ale jakby się uszczerbiło kawałek ataku. Widzicie? I blokuje go. Muszę rozebrać i sprawdzić, co tam go blokuje. Tu są jakby takie kawałki ataku, aby się jakiś kamyk dostał, ale jakim cudem nie wiem. Idę grzebać dalej. Dobra, słuchajcie. Wyczyściłem. Działa, popatrzcie się. Dwa kamyki się dostały i prawdopodobnie dostały się tu tędy.
Poszedł model bokiem. Musiało gdzie podsypać i poleciało. No bo tutaj nie ma możliwości żadnej strony, żeby nam podeszło. Zapało kawałek zęba i no nie pokażę wam, ciężko mi tu będzie. O, widzicie? Czekajcie. Tutaj lekko go uszczerbiło na ataku. Powiem wam, że na tej trzynaście T ani razu nie miałem problemu, a tu po założeniu tej większej zębatki, tylko nie wiem, właśnie on poszedł jakoś bokiem, mi się wydaje, że po prostu kamyk tam się musiał, jak mówiłem, tu gdzieś musiał tędy, tu tędy gdzieś kamyk musiał się dostać i, i stało co się stało. Nie wiem, czy zdążę jeszcze dzisiaj podjechać, a jak nie, to jutro i najwyżej jutro dogramy sobie z trzy S pakietem, jak sobie ten model radzi, a to już dowiecie się w dalszej części filmu. Nara. No hejka, drugi dzień. Jestem gdzie indziej, no ale nie miałem czasu podjechać tam, gdzie byłem wczoraj. Zębatka ogarnięta, sprawdzimy sobie teraz na trzy S C, jak on śmiga. Troszkę inny porównanie, akurat mamy trawkę. Tam mamy kawałek asfaltu, spróbujemy się przejechać. Zobaczymy. Powiem tak, na trzy S C na zębatce trzynaście T miał problem, żeby sobie fajnie tu skoczyć. Teraz widzicie, delikatnie daje gazu. No fajnie, naprawdę sobie fajnie teraz lata. No, nie trafiłem. O, chyba nam się wypiął prąd. Wypiął nam się pakiecik. Próbujemy dalej. Jak widzicie, staje nam dęba. Także zębatka robotę robi.